Siemka. Jak dobierać ćwiczenia, aby rosnąć jak na drożdżach, a nie robić te same ćwiczenia w kółko? Przechodzimy do dalszej części nagrania. Pierwszą wskazówką, którą tutaj mogę Ci dać, jest to, abyś wykonywał ćwiczenia pod różnymi kątami, tak, w takich jakby różnych płaszczyznach. Czyli powiedzmy, nie robimy cały czas wyciskania tylko poziomo, ale robimy też wyciskania typowo takie na skosie dodatnim, tak na górę naszej klaty na przykład, a nie tylko samą płaską, ewentualnie jeszcze jakieś rozpiętki, bo to nie jest dobrze ułożony plan treningowy. Kolejna kwestia jest taka, abyś używał różnego sprzętu, tak typu mają być hantle, sztanga, jakiś hammer, jakiś wyciąg, tak? A nie same hantelki, sama sztanga, same wolne klamoty, no bo to już ma dużo mniejszy efekt, tak? W kulturystyce bardzo ważne jest to, aby mieć dużo różnych ćwiczeń, bo dzięki temu nie złapie nas tak szybko stagnacja na tych wszystkich ruchach, tak? Na jednym złapie, później na kolejnym, tu, tutaj potem nagle ruszy i tak będziemy mogli cały czas budować te mięśnie. A jak mamy, nie wiem, dwa ćwiczenia tylko na przemiennie, no to bardzo szybko osiągniemy tą stagnację, więc no tego nie chcemy. I co? Tak by to wyglądało. Dzięki za oglądanie. Taka moja mała prośba. Zostaw obserwację, skomentuj, udostępnij, pokaż, że moje treści Ci się podobają. Cześć!